Mamy 4 kwietnia, a więc to są pierwsze dni wiosny. Jak widzicie, forsycja już pięknie zakwitła, a ja chcę po zimie przystąpić do konserwacji mojego tarasu, który robiłem jesienią. Możecie sobie zobaczyć, w tym momencie zacząłem go myć po zimie, bo jednak był trochę przybrudzony. Wiadomo, po zimie ludzie palą węglem, sadze osiadają, a więc wszystki ten brud i pył trzeba zmyć. Ja do tego używam kerszera. Można to fajnie zwilżyć wodą z pianą, tą aktywną, która odgryzie ten wszystki brud z desek, a potem po chwili umyję tą szczotką, którą tutaj widzicie. Specjalnie sobie kupiłem szczotkę do mycia tarasu. Taką szczotką po chwili można fajnie doszorować ten taras, spłukać kerszerem i mamy pięknie umyty taras po zimie, który jak przeschnie zakonserwuję olejem tym, którym konserwowałem deski przed założeniem i zaraz po zakręceniu. Jak widzicie, taras się pięknie zachował po zimie, nic się mu nie stało. Jest bardzo, bardzo ładnie, deski bardzo ładnie wyglądają, żadnych pęknięć. Także myślę, że zdał egzamin po zimie. Szkoda, że zimą nie nakręciłem, jak był przykryty śniegiem, ale ten śnieg w zasadzie to też służył do tego, aby go w jakiś sposób zabezpieczał go. Jak widzicie, moi drodzy, taras jest pod lekkim skosem, pod lekkim pochyłem, bo cała woda z tarasu spływa właśnie z tej strony, tak jak powinno być, czyli od domu na zewnątrz. Także ja biorę się do pracy. Jak cały taras umyję i zakonserwuję, oczywiście jeszcze go będę chciał podświetlić. Widzicie, tam wystają przewody, które będą służyły do podświetlenia naszego tarasu. No i można się cieszyć pięknem naturalnego drzewa przez długie, długie lata. To na razie, pozdrawiam i do usłyszenia.